Akcja. Cześć, tutaj Piotrek5207. Mam zamiar dzisiaj nakręcić filmik z Minecraft Multiplayer. To jest mój pierwszy let's play z Minecrafta, ale dzisiaj jest ze mną.
Kacper.
No, dzisiaj nakręcę filmy ze mną Kacper. Jest to mój kolega ze szkoły. Chodzimy do tej samej klasy. Znaczy nie, on chodzi do innej klasy, do innej literki. No.
No.
To jak, Kacper, gramy?
Gramy.
No, to weź pomóż mi najpierw, trzeba podstawową rzecz zrobić. Jak myślisz, co?
Może
Brawo.
miecz i siekierę?
No, dobrze myślisz, nazbieraj stok drewna.
Dobra. I jeszcze oczywiście domek trzeba zrobić.
Domek to... Z czego zbudujemy dom?
Może z drewna?
Dobra. Ty, mamy jakieś bugi teraz.
Co?
Mamy jakieś bugi. Czekaj, zrobimy na chwilę cięcie. No, sorry, to było takie krótkie cięcie. Bo mam lekkie bugi przez tego frapsa, bo... Jak sami widzicie, popatrzcie. O, widzicie jakie bugi?
U mnie też coś takiego samego jest.
Tak.
No. I to strasznie denerwujące.
No, strasznie, nie da się w ogóle zbierać.
Tak denerwuje.
No. W następnym odcinku, jak źle pójdzie, to z nami może nagrywać filmik Filip albo Awesome Macu, czyli Mr. Macu.pl. Jak źle się powiedzie, oczywiście.
No. Czyli że jak wam się ten odcinek nie spodoba, powiedzcie to dla Piotrka, a Piotrek dodaj jeszcze albo Filipa, albo Maćka.
Dobra. A straszne bugi.
No znowu. U mnie już nie takie wielkie, ale nadal są.
No u mnie też takie.
Ile masz drewna?
Na razie 13, bo to przez te bugi.
Ja mam 17. O, ja się trzęsę.
No tam tylko o 4 więcej.
16 i to jest jeden stak tego.
Czego?
Desek.
Chciałem wam powiedzieć, że wyszedł nowa seria z Minecrafta 1.4.4. No.
No. Przepraszamy, że nie mamy skinów, ale na razie jeszcze nam się nie wgrały.
No. No, jeszcze nam się nie wgrały. Gdzie jesteś, Kasper?
Ja tutaj ścinam jakieś drzewo, ale bugi mnie dają.
No, ty mnie też.
<laughs>
<laughs>
Dobra.
Ja mówię prawdę.
No ja też.
Jeszcze tam nagrywam let's play z tego. Z FIFA 13, ale ta FIFA 13 nie jest jednak teraz HD, ale teraz postaram się zrobić te HD, jak chcecie.
Jakby co, to może jutro ja z Piotrkiem jeszcze może nakręcimy tą FIFA.
A, FIFA to może jeszcze.
No, jak nam się uda.
No. Mam trochę zaniedbany dysk, więc
No. Piotrek, gdzie jesteś?
ja robię drzewo.
Szukam cię.
Ale ostre budzi, zobaczcie.
No. Żebym ja nagrywał. Ja mało co nie przeszedłem przez ten. Przez nocza.
Gdzie ty jesteś? Już tam na śniegu?
Za tobą jestem. Tutaj jestem.
Nie widzę cię. Gdzie ty jesteś? Mam trochę lagi trochę, ale... Leć.
Biję cię.
Nie widzę cię.
No, stój, stój w jednym miejscu, widzisz mnie?
A gdzie ty? Nie. Nie widzę cię.
No biję cię, no.
Ja cię nie widzę. A gdzie ty?
No ja cię biję.
Widzisz taką czarną owcę?
No.
To weź podejdź do niej.
Dobra. No ja jestem przy niej.
Ona się strasznie teleportuje jakoś. Ja widzę cię.
No, to dobrze. No to... Tak wolno.
Niechcący chciałem się upewnić, czy nie ma żadnych bugów.
No ja też chcę się upewnić. O, tam, on...
Ty nie, ty już nie musisz sprawdzać. No nie musisz sprawdzać, Jezu.
Sorry, sorry, sorry. Idę trochę jeszcze porąbię drewna i robię podstawowe.
Dobra. Tylko nie zapomnij o stole rzemieślniczym.
Jak można bez stołu rzemieślniczego wszystko zrobić?
No, nie spada mi.
Co ci nie spada?
Drewno!
No mi też, takie wiesz, takie... I się znowu nowe rodzi. Jakby.
U mnie nie. Bo my mamy ten. Teraz... Wow!
Ile masz drewna?
26.
Ja mam 27.
Ja bym miał 30. Gdyby nie to bugi.
<laughs>
A tylko dębowe, czy jeszcze śliwkowe można?
Ej, może będziemy robić szybkie Minecraft informacje.
No, możemy się jeszcze postarać.
Ale to byśmy musieli przyjść do kogoś, na przykład do ciebie, i byśmy musieli rozmawiać o tym.
No. To może gdzieś tak.
No ale jeszcze nie wiem, czy będę dodawał Minecraft informacje.
No szczerze, no.
Jezu, jakie bugi!
No straszne. Chodź najpierw zróbmy ten.
Wiesz czemu pewnie, bo to zwykły serwer, bez pluginów, w ogóle bez niczego. I bez dodatków.
No. Gdyby był z jakimiś dodatkami, to już by było ten. Chodź, ja już będę robić rzeczy.
Czekaj, tylko rozwalę te drzewo. Już rozwaliłem.
Ile masz desek?
Mam drewna 32, jeszcze nie przerabiałem.
Ja już przerobiłem.
A ile ty masz?
Ja jeden stack i 36.
Gdzie ty jesteś?
O tutaj, widzisz mnie?
Tu? Widzę. No, tu czekaj.
Nie no, to samo, co było u Julka na serwie na początku.
Czyli?
Patrz. Weź zejdź.
Kacper!
Ale cofki.
My nagrywamy!
Gdzie ty? Co?
My nagrywamy!
No wiem.
O, owca! Czemu ty jeszcze nie zabiłeś? Czekaj.
Pomogę ci.
Nie, nie, czekaj, sam już zabiję. Mam dwa staki i desek. O. Tak, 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 tak. 16, o.
Zrobię tutaj stół rzemieślniczy. Zrobiłem.
O! On mnie się nie chce postawić.
U mnie się postawił. Miecz zrobiłem se. Kilof.
Weź mi zrób kilo.
Spoko.
Kilo. Weź zrób mi kilo. Bo mi jakoś nie wchodzi.
Zrobiłem. To chodź tu. Wyrzuciłem ci. Kilofa.
Do ciebie poszedł znowu.
Dobra, to zaraz ci oddam.
Rzuć przy tym o... Tutaj o. Albo rzuć prosto we mnie.
Nie, w sumie to... Ej, chodź tu, mam do ciebie drewnianą sikierę. A nie, to dobre moje jeszcze. Masz, łap. Rzuciłem ci.
Nie mogę nic brać. Żal. Czekaj, ja zaraz wyjdę i wejdę.
Czekaj, zrobię... Sorry, zrobiłem krótkie cięcie, bo mieliśmy straszne lagi, musieliśmy coś tam sprawdzić.
Chodź, wezmę stół ziemieszniczy.
Czemu nie mogę walić w owce? <laughs> O, mogę jednak. Czarna wełna! Ej, jak się...
Chodź, może...
To w ogóle to mam do ciebie pytanie, jak się robi ten... Na przykład, jak się tworzą na przykład różowe te owce? Kacper.
Trzeba do owiec dodać, jak to się nazywa, barwnik.
A jak można dodać do owiec barwnik?
Na przykład, jakby tutaj, na przykład masz kaktusa, przypalasz go i ten. Przypalasz i masz zielony barwnik. Rozumiesz?
No. Gdzie ty jesteś?
Jak kopru, czyli na ciekawą stronę. Wow, jak to.
Sorry, mam takie lekkie lagi jakieś. Sorry, nie wiem jak je zrobić, ale... A nie, już przestało. Spoko. A się tu...
O, widzę cię. Chodź, znalazłem wielką górę. Możemy tam pokopać cobblestone'a.
To gdzie ty jesteś? A.
O, tutaj.
Czekaj, tylko rozwalę, zdobędę dla nas tę wełnę na łóżko.
No. Tam jeszcze jest jedna.
Ty ich nie wal.
Ile masz tego?
Wełny?
No.
4. A musimy mieć 6.
O, widzę chyba jeszcze jedną.
Gdzie?
O, tutaj jest jeszcze jedna.
Gdzie ty? Nie widzę.
Próbuję ją sam załatwić. No, nie mogę w nią walić.
Też mam takie lagi. Nie, bo to przez to, że to jest zwykły serwer, bo gdyby to był taki z pluginami, to by nie było tych lagów, ale ja muszę się wam przyznać, ale za bardzo nie wiem, jak zrobić ten. Na mojego kompa nie wchodzi te... O, widzowce. Nie wchodzi ten Bukkit. Jezus mir. Ej, masz... Gdzie masz mój stół rzemieślniczy?
Ja mam ze sobą.
To weź chodź tu, bo mam tą. Dobra, zabiję ją siekierą.
O fuck. Gdzie ty jesteś?
Ile masz wełny? 5 ja mam.
A ja mam jedną.
O, to już chodź do mnie. Mamy 6, znaczy, bo na jedno łóżko wystarczy 3. Gdzie ty jesteś?
Tylko ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
Ja jestem koło morza.
Aha, dobra. To biegnę do ciebie.
Ej! W ogóle my nie mamy jedzenia.
No.
Chodź za mną. Widzisz ten lód?
Gdzie ty jesteś?
Tam gdzie jest ten lód? Spójrz, widzisz mnie?
Nie.
Wejdź na jakąś górę i popatrz, czy mnie widzisz.
O, widzę, widzę, widzę.
A gdzie ty? O, widzę cię, chodź tu. Dziwne, zauważyłeś jedną dziwną rzecz?
Ja.
Dziwne, że jeszcze dzień się nie wyłączył.
A dźwięk, no?
Dzień, noc nie ma jeszcze.
A no? Nie, nie zauważyłem.
O, widzę świnię.
Trzeba będzie upiec.
No, to upieczemy. To chodź szybko, bo... To i weź trochę cobblestone'a wykop.
Dobra, pójdę wykopię.
To ja zajmę się tymi świnkami. A i połóż na chwilę ten stół rzemieślniczy. Co miecza sobie zrobić.
Masz. Ja swój.
Dzięki. Robimy.
Ja pójdę poszukam kobla. Ty tam ciągle stój, dobra?
No.
O, mam żelazo!
Żelazo masz?
No.
Ej no! O.
Co? Co? Już nie ma wcale tych strasznych lagów już teraz.
No już teraz nie ma.
Na początku pewnie.
Jak teraz mamy... Czekaj, ja tylko zrobię sobie... Jak to? Kilof. Bo tamten mi się już zniszczył.
Bo od jednej świni dostałam 3 te mięsa.
Normalne.
Od drugiej tylko jedno.
Ja. No wreszcie.
Leży świnko. O, od trzeciej 6. O, już mam prawie pierwszy level. O, widzę dynię. Zaraz je wykopię. Ej, w ogóle... O, jeszcze węgla nam poszukaj, e.
No dobra. Ale przecież mamy ten, drewno. Drewno też nam może się przydać do przypalania.
A mamy teraz deski same.
No. I patyki też mogą. Jak masz dużo sadzonek?
Sadzonek?
No.
No, mam. 16.
O, no to możemy nimi poprzepalać.
Sadzonkami?
Co?
Sadzonkami?
Tak, też można.
A. Ej, mogę jednak zjeść te mięso, bo mam tylko półtorej życia jedzenia.
Dobra. Ale całe?
Nie, tak do połowy, żeby życie mieć, żeby życia nie tracić.
Co? Dobra. Ja to mam 5 z tych.
Już! No, 5 został schabów. Ej,
O, to ty mi oddasz, dobra?
czym się najlepiej wali w dynię?
W dynie?
Kilofem.
No, kilo, no.
Mam jedną dynię. Dynia dobra też jest do oświetlenia.
To już mam żelazo.
Masz?
Mam. Znalazłem.
Szybko, ej! Chodź tu do mnie, to wełnę. Zrobimy sobie łóżka. Bo ciemność jest.
Ale chyba potworków nie ma.
I są. To jest przecież survival.
Myślałem, że wyłączyłeś potworki, ale dobra. Fajnie, że są.
To uważaj, bo możesz stracić wszystkie itemy. Więc chodź tu lepiej do mnie.
Tylko nie wiem, gdzie ty jesteś.
Weź wyjdź na chwilę już na powierzchnię. Szybko, ej, weź wyjdź na powierzchnię, Boże.
Jesteś przy dyni?
No ale przy dyni, dwóch, to są dwie dynie.
No, widzę cię, widzę cię.
Ej, Kacper zrobił krótkie cięcie, bo ktoś do mnie na Skype napisał. Sorry za krótkie cięcie. Miałam krótkie cięcie. No. W sumie to by było na tyle. Subskrybujcie, komentujcie, dawajcie łapki w górę. Mam nadzieję na dużą ilość widzów i wyświetleń filmów. Dobra, to na razie, cześć. Żegnaj się, Kacper.
Zobaczenia, cześć.
Cześć. To cześć.